No, pierwszy wariat jest. O, taki. No już, puszczamy go. Wyszedłem sobie porzucać troszeczkę w tym upale. Jest godzina 18. Wyszedłem sobie wieczorkiem pobawić się troszeczkę z malutkimi okonkami na pobliską rzeczkę, bo nie mam zbytnio dużo czasu, a rano niestety nie mogłem wyjść nigdzie, bo po prostu byłem w pracy, dlatego teraz wyszedłem się troszeczkę zrelaksować. Widzę małe okonki tutaj sobie przepływają, takie mniej więcej jak ten przed chwilą. O, było znowu branie. Takie jak te O, i jest kolejny. No, zapowiada się fajna zabawa, wam powiem. Ten jest troszeczkę większy. A, no, ten już jest, powiem wam, ładny, no taki prawie ze 20 centymetrów można by powiedzieć. O, śliczna rybka. Lecimy. Także jeśli tak będzie, no to będzie naprawdę fajnie. O, patrzcie, od razu z opadu i kolejny okonek. Ale idzie aż pod sam brzeg. Wiecie co, zaraz się chyba pofatyguję na dół. Tutaj jest spadek taki. O, widzicie, jaki fajny? No, wszystkie takie sportowe. Bardzo ładne rybeczki. Pofatyguję się zaraz na dół, jak tylko będzie możliwość dojścia. O, troszeczkę opuścimy hamulczyka. O, było puknięcie. Widać, że biały kolorek bardzo im pasuje. Ja na tej rzece niejednokrotnie łowiłem okonie i powiem wam, że biały, żółty to jest to, co one tutaj lubią.
No i bardzo bym chciał, żeby jednak dzisiaj nie uderzał tu żaden szczupak, bo mam tylko jednego takiego białego twisterka. No mam jeszcze wprawdzie żółtego, ale do białego jestem najbardziej tutaj przekonany. Rzeczka malutka, jest bardzo płytko, woda jest na pewno bardzo ciepła. Ale jak widać okonek, malutki okonek ma ochotę na jakieś tam przekąski. Nie sądzę, aby tutaj był duży okoń, ale zawsze, zawsze można miło spędzić czas. Tutaj jest po prostu płytko. Wiem, że tutaj wchodzi ta drobna. Ach, było ładne puknięcie. Mógłbym założyć tu wprawdzie nawet jeszcze paproszka, ale nie chcę się wyżywać za bardzo na tych naprawdę małych okoniach. Widzę tutaj też fajne płocie. I szczerze mówiąc, na małego paproszka mogłaby tu się jeszcze skusić jakaś płoteczka. Ale tak jak mówię, nie chcę się tu wyżywać na tych małych rybkach, tylko już tak się ustawić mniej więcej pod takie średniaczki, jeżeli chodzi o tą rzekę. Troszkę je teraz spróbujemy takim szarpanym opadem. Czy może będą miały ochotę, ale widać wolą jednostajne prowadzenie. O, było fajne puknięcie. Byłem ostatnio na jeziorku również popływać. Właściwie byłem już ze 3 razy, nie pokazywałem wam żadnego filmu, bo po prostu nie chciałem robić kolejnego takiego samego filmu. Dlatego po prostu nie robiłem nic większego. Pływałem sobie i w trollingu, i troszeczkę rzucałem z ręki. Różnie ta pogoda wygląda w tym miesiącu. Raz jest troszeczkę chłodniej i bardzo wietrznie. Drugi raz jest bardzo gorąco i bardzo wietrznie, także naprawdę niełatwo mi się łowiło. Wprawdzie udało się złowić kilka szczupaków i nawet ze dwa, może nawet takie godne pokazania. Robotę robił jerk 10 cm głównie na pierwszym wypadzie, gdzie udało się złowić na niego naprawdę dwie fajne i walczące ryby. A ostatnio już na kolejnym jeziorku było bardzo, bardzo ciepło, było bardzo trudno, także udało mi się raptem złapać jedną rybkę w trollingu na 3D Trout. Jak dla mnie bardzo dobra przynęta i ta rybka była naprawdę bardzo, bardzo fajna, bardzo ładnie walczyła.
O, widzę, że lubią też te dzisiaj szybsze prowadzenie, bo próbowałem je troszkę leniwie, ale nie reagowały. Widzicie, takie sportóweczki. Próbowałem leniwie, nie było. Przepraszam teraz wszystkich hejtów, którzy będą oglądać ten film. Wrzucam ryby do wody, no bo tu jest 2,5 metra do koryta rzeki, także wybaczcie, ale nie będę tutaj chodził po ostach. I oczywiście nie mam maty na takie małe rybki. I oczywiście mam podbierak, ale nie używam na takie małe rybki, także wszystkim hejtom od razu dziękuję. I znowu szybciej poprowadzę troszeczkę. Zauważyłem, że potrzebują tego szybkiego prowadzenia, żeby uderzyć, bo tak to próbują tylko. Jest puk, puk w przynętę, puk, puk i nic się nie dzieje. Oczywiście standardowa rzecz, no to się nie pokazywać, bo jeśli ja widzę je, to one widzą mnie i sukcesu nie będzie, jeśli nawzajem będziemy się tutaj podglądać. Zrobiła się gaga. O właśnie tak. Tak to jest właśnie, jak się łowi non-stop dość ciężkim sprzętem i się wychodzi na malutką rzeczkę z lekkim zestawem, to później się tak plącze wszystko jak słoń w składzie porcelany. No i następny okończy. Ła! Bardzo lotny był. Zmykaj na drugą stronę, żebyś mi tutaj nie płoszył towarzystwa. Widzę, że weszły tutaj w tą rzeczkę. A powiem wam, że jak weszły okonie w tą rzeczkę, to są tu szczupaki. Tylko podejrzewam, że jeszcze nie na tym odcinku. Z tego względu, że tu na razie nie mają się gdzie ukryć. Dopiero później będzie jakaś tam grążel, gdzie one będą mogły się zaczaić na te okonki.
O, było ładne puknięcie i jest popraweczka. Ojejku, jejku, bardzo chciał, ale nie wziął. Fajna jest to naprawdę zabawa. Człowiek może poćwiczyć troszeczkę refleks, jak tak troszeczkę przywykłem już do łowienia szczupaków. Tak bardzo miło sobie odświeżyć taką okoniową przygódkę. Mam jeszcze jakieś woblerki, mam jeszcze blaszki, ale skoro jest reakcja na tą przynętę, to wcale nie będę kombinował, bo nie widzę żadnego sensu zmieniać przynęty, która łowi ryby. Powiem tylko, że rzeczka ma tutaj około 1,5 metra głębokości, ma bardzo dużą ilość dołków, ale te dołki to są takie 50-centymetrowe, także jeżeli chodzi o łowisko, to wygląda właśnie tak. Dość łatwe łowisko, także zabawa przednia. Główeczka na gumce 2 gramy. Sama gumeczka nie wiem ile może mieć, ze 3 centymetry. Także naprawdę mała przynętka, bardzo leciutko łowimy. Fluo mam dość grube, muszę Wam się przyznać, a to dlatego, że po prostu jestem przygotowany na nabranie jakiegoś szczupaka, no i chcę sobie po prostu troszeczkę podnieść szansę, a jak widzicie nie wpływa to, znaczy być może wpływa troszeczkę nabrania tych najmniejszych sztuk, ale jeżeli chodzi o całokształt, to nie wpływa to bardzo chyba na dzisiejsze łowienie, bo jednak brania są. A te malutkie sztuki i tak mnie nie interesują. Wolę po prostu nie dokarmić żadnego szczupaka niż iść na bardzo, bardzo lekki zestaw. O, uderzył pod samą linią brzegową. Następny wariacik. O. Takie wszystkie, no pokaż się ładnie, no pokaż się, nie bądź taki. O. Takie wszystkie, no sportóweczka. Do trenowania refleksu jak znalazł.
Dłuższa chwila bez akcji, z jakieś 300 metrów, kompletnie bez brania, susza, w wodzie też susza widzę, nic tutaj nie płynie. Tutaj chyba jest mniejsza ilość tlenu, tam gdzie były brania było bardzo blisko spiętrzenia wody, a tutaj po prostu nie ma nic, ani płoci, ani okonia, kompletnie nic tutaj nie żyje. Jak na razie nie widzę przynajmniej żadnej ryby. No nic, trzeba przejść ładnych parę metrów szybkim krokiem i namierzyć po prostu rybki wzrokiem. No, było uderzenie. Wreszcie, mimo tego, że puste, to coś tam było. O, od razu. Chyba ten sam od razu z opadu. No ładny okonek. W zasadzie. Taki okończy. To jest jakiś, no ze 20 centymetrów będzie miał. Troszeczkę dalej go wypuszczę, żeby sobie tutaj towarzystwa nie płoszyć. No ale fajna zabawa, naprawdę. Wkradanie się takie tutaj po tym brzegu. Powiem wam szczerze, że ja rzadko łowię na rzece, ale ja tak naprawdę jestem fanem łowienia na rzekach. A że solidnych rzek nie mam zbyt blisko, to łowię na tym, co mam, czyli na jeziorach, których wokół mojego domu nie brakuje. Ale tak naprawdę najbardziej lubię rzeki, bo rzeka zawsze przynosi niespodzianki. Na jeziorze namierzy się metę, to wiadomo, że ryba tam jest, bierze albo nie bierze i tyle. A na rzece wygląda to troszkę inaczej, bo nie zawsze w tym samym miejscu są ryby. Trzeba się jej naszukać, nie zawsze jest ta sama ryba.
I nie zawsze jest ten sam gatunek, także rzeka przynosi naprawdę dużo niespodzianek i jeśli dobierze się jakąś uniwersalną przynętę, to można naprawdę połapać kilka gatunków ryb fajnych i mogą to być ryby duże czy małe, ale na pewno przynoszą więcej satysfakcji, przynajmniej tak ja to widzę, tak odczuwam łowienie na rzece. Bardzo mi się nie podoba to, co widzę, jakieś opakowania po chipsach. Nie było tak, powiem wam. Wszystko przez ten lockdown normalnie, cała ta gawieć młodociana wybyłaby gdzieś nad morze i nie byłoby tutaj śladu po nich, a że jesteśmy pozamykani ciągle w 5 kilometrach, to no wiadomo, młodzi też muszą się wyszaleć i przychodzą po prostu w miejsca, w którym mają najbliżej, no i takie są efekty po prostu. Nadal jest bardzo ciemno, ciepło. To szczerze mówiąc jest dobre miejsce i spokojna woda, żeby pobawić się muchą albo żabką. O. No jest. Okończy. No, skoczysz sam? Proszę bardzo. Ja w tym miejscu, powiem wam, złapałem bardzo ładne szczupaki. Są gdzieś filmy na kanale o tych szczupaczkach. Tutaj, proszę was, lubi przyjść mamusia na tą płytką wodę i usiąść właśnie w tych zaroślach. Siedzi następny. O, puścił. A powiem wam, że był fajniejszy. No. Niestety. Wszedł w krzaczki i to mu uratowało skórę. Na dwa razy pogonił.
Kolejny sportowiec mały. Skoczny. Powiem wam, że trochę dziwi mnie, ale jestem jak na razie miło zaskoczony, że nie uderzył tu żaden przedszkolny szczupak. Bo zawsze było ich tutaj od groma i psuły cały wypad. Bo przynajmniej 3 gumki zawsze szły na paszę dla nich. A dzisiaj tfu tfu, oczywiście wypluwam to słowo. Na razie bez obcinek. O, podrzuciłem pod samą gąbkę. Przed chwilą było tam się zrobiło oczko na wodzie. I zobaczmy, kto to oczko robił. Okonek oczywiście. Kolejny maluszek rzeczny. Jest kolejny. O. No, widać, że był dziabany, widzicie? Tu już się trzymał z jakimś małym szczupakiem. Miałeś fart. Już naprawdę zapomniałem, jaka to frajda jest połowić sobie takie małe rybeczki. Poczekam, aż skończy się lockdown. Otworzy się sklep. Kupię sobie troszeczkę, uzupełnię sprzęt okoniowy. Przede wszystkim muszę sobie kupić cieniutką plecionę i wtedy wybiorę się gdzieś nad jeziorko połowić okonki, gdzieś już przy dnie poszukać jakiegoś większego garba, czy w jakichś tam roślinnościach, bo powiem wam szczerze, podoba mi się.
No dobra, kochani, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą wyprawę. Dzięki, że byliście ze mną dzisiaj na tym okoniowaniu. Mała odskocznia od tych poprzednich wszystkich filmików, od szczupakowania, które jakby nie było lubię najbardziej, ale okonie sprawiły mi dzisiaj niezwykłą przyjemność. Szczególnie na lekkim zestawie, na takiej małej rzeczce, gdzie można się troszeczkę poskradać. To jest coś naprawdę dla mnie. Widzimy się już wkrótce, być może na pontonie, pewnie na jeziorze. Może jakiś szczupak, jakiś trolling, coś z ręki. Zobaczymy, jakie będą temperatury, jaka będzie woda, jaki będzie wiatr. Także ogólnie wszystko jak zwykle wyjdzie w praniu. A póki co zapraszam do subskrypcji nowych widzów. Oczywiście zostawcie łapkę, jeśli się podobało. Kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach i do zobaczenia wkrótce.